Witam, ja jestem Alojz, a dziś ja gram Krach Arcania Gothic 4. Na początek. Gra została dodana naszego CD Action numer 210 12 na 2012.
I'd hope that you come.
Standardowe sterowanie WSAD. Spacja skoczy, ok. Dobra. A myślę, że pojedziemy na średnim.
Myrtana płonęła. Zginął Rhobar II. Upadło królestwo. Jego koronę otrzymał bojownik Innosa, który przyjął imię Rhobar III i obiecał zjednoczyć królestwo. Los sprzyjał Rhobarowi III i wkrótce objął on we władanie kontynent. Lecz gdy wyruszał na morze, chcąc odzyskać Wyspy Południowe, na królestwo padł cień, który zmącił mu umysł. Gdy jego oddziały dotarły na Arganię i zajęły Torniarę, umysł Rhobara był zaledwie świeczką migoczącą w ciemności.
Amulet. Trzeba walczyć. Walczyć. Walczyć.
Dowódcy Rhobara wypełnili rozkazy co do joty. Lord Hagen poprowadził swych żołnierzy na zachód wyspy, a Lee na wschód, gdzie miał oblegać królewskie miasto Setarrif.
Okej, po tym wprowadzeniu wiemy tyle, że Rhobar III był to bezimienny z poprzedniej części. Teraz wcielamy się kolejnego mniej bezimiennego. To ciekawe, jak w tym momencie będzie i kim będzie.
Bardzo ciekawe. Jak widzimy, znów całe królestwo walczy o ziemię. Tylko nie wiadomo z kim. Pewnie będzie to wyjaśnione po jakimś czasie.
Oj, no potem przejdziesz tam. No, jeszcze jeden, bo potem później. Cisza! Potrzebuję ciszy i spokoju!
Po co ci spokój? Początkowy mamy teraz początkowy tutorial. Ciekawy początek. Ciśnij. Standardowo. Lewym bije, prawym mam obronę. Mogę robić fikołki. Czyli jeśli trzymam strzałkę w danym kierunku i nacisnę prawy przycisk, to robię fikołkę daną. Na F wyciągam i chowam broń.
Dziwne to na razie dziwne. Wygląda, że ten Robert czy jakiś taki jest strasznie jakiś zaćpany chyba. Co tu się dzieje?
Musisz coś zrobić.
Art mag? Art demon. Do czego mnie to prowadzi? Trzeba jakoś pozabijać.
Musi ci się udać. Musi.
Ale co się musi udać? O to chodzi? Robert chyba jest, ma obłęd już anomalii. A nie zabijania.
Więcej naciskam lewy klawisz, to większe kombo wychodzi. No, ciekawe, ciekawe.
Wracaj tu! Wracaj i walcz!
O co w tym chodziło? Nie mam zielonego pojęcia. Przeszedłem przez jakąś chyba sen Rhobara trzeciego. Przeszedłem to wszystko i wyszedłem z niego i zero wytłumaczenia. I nagle się budzę. Co to jest? Pasterz? Budzi się. Po to walczyłem we śnie, żeby budzić się jako pasterz.
A tu jesteś.
No, bardzo to
Ivy?
Znowu miałeś koszmary?
Tak, o królu w jaskini.
To dlatego, że całe dnie przesypiasz.
no, widzicie, nie wolno długo spać, bo się ma koszmary. No, bardzo ciekawe.
Rozumiem, że przyszłaś tu, żeby ponarzekać.
Nie, mój ojciec cię szuka.
Gromar? Czego chce?
Nie wiem, ale jest w złym humorze.
Jakbym cały dzień spał, to bym był zły. Może.
To lepiej pójdę i z nim pomówię.
O, dostanę całą szkołę. No, nieładnie, nieładnie.
Dostanę całuska?
Nie teraz.
Ciekawe. Nie wiem, co o tym sądzić. Na razie to może na tyle na tym zakończę. Resztę będzie w kolejnym odcinku. Arcania Gothic 4. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, trzymajcie się.